Ekspresowe podróże. Witamy dziś z jednego z najpiękniejszych miejsc, z jednego z najcenniejszych zabytków architektury dworskiej na terenie ziemi jarosławskiej i chyba szerzej na terenie ziemi przemyskiej. A jest z nami właściciel tego obiektu, pan profesor Marian Wolski z Krakowa. Dzień dobry, panie profesorze.
Dzień dobry.
Gdzie my się znajdujemy? Co to za budynek jest?
Najpierw powiem z Krakowa i z Hawłowic, bo ja tutaj nie jestem przypadkowo. Moja rodzina jest tutaj od 1803 roku, także jestem tutaj zakorzeniony. Natomiast co do obiektu, to jest rzeczywiście, tak jak pan redaktor powiedział, jeden z najcenniejszych zabytków architektury dworskiej właśnie. I to nie tylko ziemi jarosławskiej, ziemi przemyskiej, ale w ogóle Polski południowo-wschodniej. To jest bardzo cenny zabytek, to jest po prostu dwór szlachecki w takiej formie, w jakiej on występował w XVI i pierwszej połowie XVII wieku. Zanim powstały te takie rozłożyste, parterowe dwory z gankami, które znamy, szlachta mieszkała w takich wieżach obronnych, no bo przecież to był teren nawiedzany przez Tatarów, przez różnych Madziarów, prawda, przez Szwedów i tak dalej, i tak dalej, a i sąsiad niejednokrotnie był groźniejszy od Tatara, nie zapominajmy. <clears throat> Natomiast obiekt jest bardzo cenny. To jest obiekt, który typologicznie jest też najdalej na wschód wysuniętym tego typu obiektem, ale też w środku mamy dwa miejsca, że tak powiem, dwa obiekty, które są szczególnie cenne. Pierwsza rzecz to jest na sklepieniu. Są malowidła ścienne, które są najstarszymi w Polsce południowo-wschodniej malowidłami, nie licząc kościołów oczywiście, więc nie sakralne, ale świeckie. One pochodzą z lat mniej więcej 1560-1570, także bardzo stara, stara rzecz. A druga rzecz jest nowsza, ale nie mniej cenna, mianowicie dzięki pomocy <clears throat> gminy Pruchnik, dzięki pomocy konserwatora wojewódzkiego zabytków odtworzyliśmy, <clears throat> zrekonstruowaliśmy piec renesansowy na podstawie znalezionych tutaj fragmentów kafli. Jest to jedyny w Polsce piec renesansowy odtworzony i czynny do tego. Także to są z tych dwóch względów chociażby jest to obiekt szczególny.
يرجع زمن الأول يوم يا لطيف ما كان على بالي، لو المطال طال وطول لا بتغير ولا بتحول لو المطال طال وطول، لا بتغير ولا بتحول، مشتاق لك يا نور عيوني، مشتاق لك يا نور.
Jeśli ktoś przyjedzie tutaj do Hawłowic, bo jesteśmy w Hawłowicach na terenie gminy Pruchnik i chciałby zwiedzić ten obiekt, to jest taka możliwość?
Jest jak najbardziej. To jest obiekt dostępny, bez żadnych ograniczeń, bez żadnych opłat. Natomiast ja zapraszam szczególnie w ciągu lata, bo jestem tutaj do końca sierpnia. Natomiast poza sezonem jakby na podstawie umów z Centrum Kultury, Sportu i Turystyki w Pruchniku oraz Muzeum w Jarosławiu, Kamienica Orsettich, te instytucje dysponują kluczami, osobami, które znają historię obiektu, czyli mogą oprowadzić, tylko trzeba się po prostu skontaktować z odpowiednimi. Najlepiej z muzeum, z Centrum Kultury, bo jest tutaj blisko po prostu, także bliżej.
Dziękujemy bardzo, panie profesorze. Ekspresowe podróże dziś dotarły do Hawłowic, gdzie znajduje się ten piękny dwór, ten piękny zabytek architektury dworskiej.
Bardzo proszę. Serdecznie zapraszamy.
قرية ليسون قرية ليسون قرية قرية ليسون.